Nauczanie domowe. dwudziestego piątego września. Ewangelia według świętego Łukasza. Rozdział dziewiąty, wersety od osiemnastego do dwudziestego drugiego. Gdy raz Jezus modlił się na osobności, a byli z nim uczniowie, zwrócił się do nich z zapytaniem: Za kogo uważają mnie tłumy? Oni odpowiedzieli: za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni mówią, że któryś z dawnych proroków zmartwychwstał. Zapytał ich: a wy, za kogo mnie uważacie? Piotr odpowiedział: za Mesjasza Bożego. Wtedy surowo im przykazał i napomniał ich, żeby nikomu o tym nie mówili. I dodał: Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć, będzie odrzucony przez starszyznę, arcykapłanów i uczonych w piśmie, zostanie zabity, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Zdarzyło mi się, że po otrzymaniu es em esowej wiadomości odpisałem: od kogo masz taką wiadomość? Skąd się o tym dowiedziałeś? Sprawdź to. I okazało się, że te osoby zaczęły cofać się, pytając poprzedników, skąd masz wiadomość? Co się okazało? Udało się zatrzymać pewien fałsz, jakąś plotkę, czy coś, co ktoś chciał rozpowszechniać dla swoich ukrytych celów. Zajrzenie w źródło pozwala wiele dowiedzieć się na temat tego, co jest mówione, w jaki sposób jest mówione i w jakim celu. I dzisiaj widzimy Jezusa, który ma dwie rozmowy, a w związku z tym dwa źródła informacji. Pierwsza rozmowa to rozmowa z Ojcem, modlitwa, a druga rozmowa to rozmowa z uczniami. Pytanie o poglądy środowiska, osób, wśród których Jezus przebywał. Co mówią ludzie i co mówi Bóg? Zwróćmy uwagę, że ludzie mówią o funkcjach i zadaniach. I najczęściej tak jest. Taka opinia ludzka dotyczy tego, co widać, tego, jak jesteśmy spostrzegani, czy jak na daną osobę się patrzy. Natomiast Bóg mówi o godności i istocie. Kiedy przemawiał do Jezusa, Ojciec mówił: Ty jesteś moim synem, w tobie mam upodobanie. Czyli zwracał uwagę na relacje i więzi, które decydują o tym, kim my naprawdę jesteśmy.
Relacja do Stwórcy, nas jako stworzenia, relacja do Odkupiciela, nas jako grzesznych i popełniających różnego rodzaju przekroczenia tych Bożych zamiarów, które są jasno sformułowane, i naszej relacji jako tych, którzy otrzymują Boże obietnice i chcą je wykonać. Chcą je osiągnąć, chcą ich doświadczyć. Gdy zwrócimy uwagę na ludzkie mówienie, to najczęściej, no niestety, o Jezusie też, to były jakieś opinie, plotki, domniemania. No bo to mówi się tak, idzie fama, czy uważany jest ktoś za tę czy inną osobę. Natomiast Bóg zna nas do głębi i do tej głębi się odnosi. Sięga nie do braków, ale do bogactwa, które jest w nas. Zauważmy, że tak właśnie działa Bóg i dzięki temu my możemy poznawać siebie. Dlatego warto przebywać z Bogiem, ponieważ Bóg ujawnia nam, kim naprawdę jestem. Zachęca nas, podnosi, dowartościowuje, bo, bo pokazuje realizm. To piękno, które w tobie jest, to bogactwo, te możliwości, które my często gdzieś tam sami gubimy, o których może nie pamiętamy, albo po prostu tak jesteśmy zaprzątnieni tymi zewnętrznymi walorami życia, czy błyskotkami życia, albo też naszymi zadaniami, funkcjami. I to one stają się nagle pierwszoplanowe dla nas samych. Kiedy więc idziemy na modlitwę, wracamy do tego, co jest istotne, do tego, kim naprawdę jestem, a nie tylko do tego, co robię, jak wyglądam, jak się innym pojawiam. Bóg na tej rozmowie utwierdza cię, ale też koryguje. Błogosławi i nakłania do nawrócenia, ponieważ Boże słowa są zawsze budujące. Dlatego potrzebujemy tej codziennej modlitwy. Dlatego potrzebujemy tego codziennego nakarmienia się Słowem Bożym, czytania Ewangelii, rozważania, przyjmowania, życia tą prawdą, która jest zawarta, tą dobrą nowiną, która wypływa właśnie z tych Bożych słów. Ludzka opinia nie ma wpływu na to, kim jesteś. Ludzka opinia nie ma tu nic wspólnego z tym, co Bóg myśli, mówi i sądzi o nas. O prawdzie o nas samych. Więc nie na ludzkiej opinii mam się opierać. Nie ludzka opinia ma być kryterium mojego myślenia, działania, planowania i mojej postawy.
Słuchaj Boga. Miej czas sam na sam, by z Nim pobyć. I pozwól, aby to Słowo w tobie objawiało, pokazywało to, co jest głębią, to, co jest wartością, to jaki jesteś naprawdę, kim jesteś naprawdę. To wie tylko Bóg i bez Chrystusa nie może człowiek zrozumieć sam siebie.
Niech Ci błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.